Witam wszystkich. Dzisiaj będę pokazywał, jak się robi bronie i itemy przydatne do gry Minecraft. Oto pierwsza broń, którą łatwo zrobić. Jest to kilof. Przydaje się w grze. Następna to jest siekierka, która pomaga nam do łupania drewna. Można jeszcze łopata, taka, i miecz. To jest do siania roślin i zboża. I teraz zrobimy jeszcze przydatne rzeczy, czyli zbroję. Zbroję ze srebra. Tak wygląda zbroja ze srebra. Teraz spodnie, buty, hełm. Teraz jeszcze można miska. To jest łódka. Miska do zup robienia. Miseczka oczywiście 4. Teraz zrobimy schowek. Tak to wygląda. Tutaj się robi itemy różne. Schody też można zrobić drabinkę. I to będzie wszystko na dzisiaj.
Pozwól odnaleźć siebie. Do celu zostało niewiele, więc spiesz się powoli, ziombel. Niech serce tobą kieruje, niech muzyka w nim płynie, a życie uchyli tajemnicy rąbek. Yo! Pozwól odnaleźć siebie. Do celu zostało niewiele, więc spiesz się powoli, ziombel. Niech serce tobą kieruje, niech muzyka w nim płynie, a życie uchyli tajemnicy rąbek. Yo!
Wielu się pyta, no kiedy ta płyta na półki zawita, uszy powita, mózgi zamotano, kiedy w końcu zrobi tak, żebyśmy razem mogli jej słuchać. Gdziekolwiek będziemy tańczyli na nutach, to nie podpucha oczekiwanie na płytę, która zrobi to za mnie, pozostawi po sobie znamie. Każdemu ziomowi i każdej damie. Pytają się suczki, czy będą jakieś sztuczki. Pytają się kolesie, czy ona na scenę coś wniesie. Oj, będą, oj, wniesie, oj, złoto wykluczy. Bawić i kochać nauczy, bo to muzyczny włóczykij. Więc niech twój umysł nie będzie pusty i oby otworzył się na świat, a nie żył sam na pustyni. Pustyni, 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 pustyni. Pozwól odnaleźć siebie. Do celu zostało niewiele, więc śpiesz się powoli, ziombel. Niech serce tobą kieruje, niech muzyka w nim płynie, a życie uchyli tajemnicy rąbek. Yo. Pozwól odnaleźć siebie. Do celu zostało niewiele, więc śpiesz się powoli, ziombel. Niech serce tobą kieruje, niech muzyka w nim płynie, a życie uchyli tajemnicy rąbek. Yo. Yeah.
Czekasz, ja czekam i doczekać się nie umiem, ba. Z tego czekania coś we mnie obumiera. Ogólnie ta droga jest kręta, sumie ta porozumień brak. Zawsze się znajdzie w tłumie kat, który nie zrozumie twych zasad i myślenia. Położy cię w trumnie, będzie cieszył się z twego cierpienia. Patrzy się o nie, biegniesz bez picia jedzenia, byleby tylko na tron, rodzina tu nie ma znaczenia. Stań gdzieś z boku, odpocznij, pozbieraj swoje myśli.
Pozbieraj myśli.
Nasz famoku, daj spokój na dziś. Po co ten wyścig?
Po co ten wyścig?
Zregeneruj się, by potem ruszyć dalej. Z nowymi pomysłami będziesz miał większe Do celu dotrzeć i nie oszaleć.
szanse.
W świecie się odnaleźć, zanim ktoś naciśnie
Cancel escape.
Pozwól odnaleźć siebie. Do celu zostało niewiele, więc śpiesz się powoli, ziombel. Niech serce tobą kieruje, niech muzyka w nim płynie, a życie uchyli tajemnicy rąbek. Yo. Pozwól odnaleźć siebie. Do celu zostało niewiele, więc śpiesz się powoli, ziombel. Niech serce tobą kieruje, niech muzyka w nim płynie, a życie uchyli tajemnicy rąbek. Yo. Pozwól odnaleźć siebie.
Pozwól odnaleźć siebie. Pozwól odnaleźć siebie. Niech serce tobą kieruje. Śpiesz się powoli, ziomek, a poznasz tajemnicy rąbek. Boy, boy, yo.
Zapierdalaj, a się nie śpiesz powoli, kurwa! Co jest z tobą, ziomuś? No pędź, kurwa! Pędź ten bimber, bo nie wytrzyma.